Gwiazdy, lecz łączy nas wspólny żar. Księżyc nas błogosławi, daje nam wiedzy dar. Zapach jemioły i świerku otacza nas wszystkich w krąg. Światło w ciemności wkłada magię do naszych rąk.
Dzwonki brzmią wśród nocnej mgły, wspólna moc łączy nasze sny. Tworzymy krąg Jule, krąg pełen snów. Świąteczna magia splata nasze dłonie znów. Razem w tańcu, razem w śmiechu, bogactwo mocy w każdym naszym oddechu.
Krąg spleciony magią serca biją, wiedźmy tu tańczą, wiedźmy tu czynią. Płomień tańczy, śnieg się skrzy, magia świąt spełnia nasze sny. Zimowy wiatr tańczy wśród drzew, szeptem moc nas woła, niesie się nasz śpiew. Iskry w ogniu strzelają, magia świąt tu drży. Światło się rodzi z ciemności, blaskiem niebo lśni.
Dzwonki brzmią wśród nocnej mgły, wspólna moc łączy nasze sny. Tworzymy krąg Jule, krąg pełen snów. Świąteczna magia splata nasze dłonie znów. Razem w tańcu, razem w śmiechu, bogactwo mocy w każdym naszym oddechu.
Krąg spleciony magią serca biją, wiedźmy tu tańczą, wiedźmy tu czynią.
Dobry wieczór, witajcie moi kochani bardzo serdecznie na naszym ważnym czynieniu, ważnym rytuale. Dzisiaj będziemy wspominać i błogosławić zapomnianych. Co będzie potrzebne? Wyrażenie woli i cztery świece. Ja mam tą jedną główną, którą będziemy zapalać, oraz jedną dla kobiet, jedną dla mężczyzn, jedną dla zapomnianych dzieci. Ja je będę zapalać tutaj na wizji od głównego płomienia. Jak będę je zapalała, tak i wtedy wy razem ze mną. Natomiast palić się będą poza wizją, bo mam kociołek poza ekranem, ale świece spalają się do końca. Ja wzięłam specjalnie ten świecznik dla przodków, co by wciąż i ciągle celebrować, może sobie nietoperza włożę w środek, proszę bardzo, co by ciągle i wciąż celebrować um, ten stan Samhain jeszcze, tej zasłony między światami, która jest najcieńsza. No i dzisiaj to jest takie przepiękne, przepiękne podsumowanie. Witam wszystkich czyniących i teraz dla rozluźnienia jedynkę piszą ci, co ze mną działają, a dwójkę ci, co tak się przyglądają, wpadli przypadkowo albo nie wiedzą, o co chodzi. Czyli jedynkę czyniący, dwójkę cała reszta. Zobaczymy, czy dużo nas będzie tutaj działało. Lecą jedynki?
No, szał.
No to czyli wszyscy wiemy, po co jesteśmy. O, Kryś, Krysia wpadła.
A, co się?
No to się trzeba przyglądać i patrzeć. Te rytuały oprócz pełni i nowiu, natomiast wszystkie, które robię, oczywiście są darmowe, więc to jest wyrażenie woli, chęć uczestniczenia, no i kwestia obserwowania, co robimy i co działamy. Jeszcze Joanna tutaj nie wie. No to dobrze. To jeżeli będziecie chcieli sobie powtórzyć ten rytuał, bo wam się spodoba, dwójeczki kochane, no to was trochę zagarniemy do tego kręgu. <laughs> Dobra. Myślę, że kto miał znaleźć algorytmicznie już nasz program, to znalazł, dlatego na początku zawsze się staram te parę minutek zagadywać, bo algorytmy pokazują, co chcą, ale kto znalazł, kto wie, ten jest. To co? Działamy. Jeżeli mój sprzymierzeniec mieszka w wietrze, wzywam go poprzez czas i przestrzeń. Użycz nam w tym rycie swoich mocy. Potrzebujemy Twojego wsparcia i Twojej pomocy. Jeżeli mój sprzymierzeniec mieszka w ogniu płomieniach, wzywam go poprzez świece, ogniska, kominki i doliny cienia. Użycz nam w tym rycie swoich mocy. Potrzebujemy Twojego wsparcia i Twojej pomocy.
Jeżeli mój sprzymierzeniec jest stworzeniem wody, wzywam go poprzez morza, rzeki, oceany i strumienie urody. Użycz nam w tym rycie swoich mocy. Potrzebujemy Twojego wsparcia i Twojej pomocy. Jeżeli mój sprzymierzeniec jest stworzeniem ziemi, wzywam go poprzez pola, łąki, lasy, macierz i stosy kamieni. Użycz nam w tym rycie swoich mocy. Potrzebujemy Twojego wsparcia i Twojej pomocy. Kreślę krąg dookoła, który smutki, troski stąd przegoni. Wznoszę blokadę, buduję mury twierdzy, która nas ochroni. Kreślę krąg ponownie, aby móc wzbudzoną skupić siłę. Buduję świątynię, zasuwam sztaby, by się mocą wypełniła. Kreślę krąg po raz trzeci. Przez sól ziemi, wiatr szalony, czysty strumień, żar co świeci oraz święte bóstw imiona, Morrigan i Thor. Wzywam do kręgu i witam serdecznie wszystkich o czystym sercu czyniących ten rytuał. Usiądźcie, czyńcie, poczujcie się bezpiecznie. Jego granice wszelkie złe energie wchłoną. Będzie on dla nas wzmocnieniem i prawdziwą ochroną. Wejdźcie tutaj bez lęku, wzbudźmy krąg czystej mocy. Przekroczmy go z czystym sercem i czyńmy magię tej nocy. Zapalmy nasze pierwsze świece. Zapalam te świece w energii bogini i Boga, w imieniu Matki i Ojca Duchowych, przez energię sił żywiołów, sił jasnych i czystych, do współpracy gotowych. Niech jej światło stanie się symbolem i ofiarą działań moich, zapłatą za pomoc w magii, strażnikiem energii duchowych. W tak licznym zgromadzeniu, w tym czasie, w tej przestrzeni, tkamy naszą magię z bezpiecznych serc promieni. Niech niosą nas skrzydła mocy, siła z nami niech stanie. W noc spotkania czarownic nic złego się nie stanie. Teraz jest pora Samhain. Czas, gdy zasłona między światami staje się cienka jak oddech.
To święta pora, w której przeszłość i teraźniejszość spotykają się w jednym punkcie. To czas naszych przodków, naszych chwalebnych zmarłych, tych, którzy upadli i przekroczyli zasłonę tego świata do następnego. Tych, którzy przeszli przez bramę śmierci i narodzili się w innym wymiarze istnienia. Dla nas to czas, aby ich uhonorować i oddać im hołd. Dziś wieczorem, w ciemności, w ciszy i w blasku płomieni, pod tym rozgwieżdżonym niebem, wspominamy tych, o których zapomniano. Tych, których imion nikt już nie wypowiada, których groby zarosły trawą, których wspomnienia rozwiały się jak dym nad wodą. Dziś wieczorem upamiętniamy was nieznanych i niepamiętanych naszego świata. Dziś wołamy was, duchy niepamiętanych. Przychodzimy z miłością, nie z lękiem. Otwieramy nasze serca, byście przez chwilę mogli się ogrzać w świetle naszej pamięci. Niech ofiara światła i słowa będzie dla was znakiem, że choć świat zapomniał, my pamiętamy. Kimkolwiek byłeś za życia, dziś wieczorem, teraz, po śmierci, jesteś nasz. Należysz do wspólnoty ducha, do rodziny wszystkich istot. Gdy patrzysz na nas z drugiej strony, chociaż przez chwilę dzielimy się naszą ofiarą i błogosławimy Cię. Bądź pozdrowiony i uszanowany. Zapalmy pierwszą świecę. Dla kobiet. Kobiety zapomniane, wyciszone przez czas. Wy, które zostałyście dla nas utracone. Czy byłyście stare i samotne? Może miałyście tylko wasze myśli, by dotrzymywały wam towarzystwa w ostatnich chwilach? Czy odeszłyście w samotności, w ciemności, w milczeniu? Czy byłyście niezrozumiane, wyśmiane, pozostawione? Czy wasze dusze unosiły się ponad ziemią, szukając choć jednej iskierki, która przywoła was po imieniu? Czy byłyście młode i zdrowe i niespodziewanie zabrano was, a wasze przejście było dla was taką samą niespodzianką, jak dla kogokolwiek innego?
Czy wasze ciała leżą gdzieś w zimnych, ciemnych miejscach, czekając na zabranie? A może leżycie gdzieś pod wieczornymi gwiazdami na polu lub w lesie, gdzie nikt was nie widzi? Zapomniane kobiety, wasze duchy są dziś z nami. Obserwują nas spoza kręgu. Pamiętamy o was i chcemy, byście wiedziały, że jesteście błogosławione i jesteście przez nas pamiętane. Dziś przywołujemy was w miłości. Niech wasze duchy usiądą z nami w kręgu światła. Niech łzy, które kiedyś płynęły w ukryciu, zamienią się w perły pamięci. Błogosławimy was, kobiety zapomniane, strażniczki dawnych tajemnic, uzdrowicielki, matki, siostry. Niech wasz ból zostanie uzdrowiony, a wasza mądrość powróci do nas jak święty ogień. Zapalmy drugą świecę dla mężczyzn. Mężczyźni, czy jesteście zagubieni w przestrzeni między jednym oddechem a drugim? Czy nas znaleźliście? Czy obudziliście się w obcym miejscu z dala od rodziny, przyjaciół, ziemi waszego pochodzenia, zapomniani przez wszystkich oprócz własnych demonów? Czy byliście w kwiecie wieku? A może doczekaliście wieku podeszłego, obserwując, jak choroby zbierają na was swoje żniwo? Czy jesteście pochowani gdzieś w nieoznaczonym grobie? Czy leżycie pod wieczornym niebem? Niech dziś wasze dusze odnajdą światło. Niech słowa pamięci staną się dla was drogowskazem. Błogosławimy was, zapomniani mężczyźni, wojownicy bez imienia, ojcowie, synowie, bracia. Niech każda łza, która spadła z waszego policzka, zostanie dziś uniesiona w światło przebaczenia. Niech znaj- znajdźcie spokój, którego kiedyś wam odmówiono. Zapomniani mężczyźni, wasze duchy są dziś z nami. Pamiętamy o was i błogosławimy wam. Jesteście zapamiętani. Trzecia świeca dla zapomnianych dzieci.
Słodkie dzieci, przeniesione z tego świata do następnego. Maleńkie iskry, które zgasły, zanim zdążyły zapłonąć pełnym blaskiem. Wasz czas był krótki, ale znaczący. Wasz śmiech wciąż brzmi pośród gwiazd. Z jakiegoś powodu wasze życie było zdecydowanie za krótkie. Opuściliście nas, zanim dorośliście. Tam po drugiej stronie macie dłonie, które was tulą, głosy, które nucą wam pieśni do snu. Macie matki, które was odnajdą i ojców, którzy was ochronią. Macie światło, które nigdy nie zgaśnie. Na tamtym świecie macie iskrę, która was przytuli, gdy będziecie potrzebowali poczuć się kochanymi. Może macie ojca, który was pocieszy, gdy jesteś, gdy będziecie się bali. Może macie brata lub siostrę, którzy poprowadzą was w waszej podróży. Dziś wołamy was z czułością i miłością, nie po to, żeby was zatrzymać, lecz by powiedzieć, że pamiętamy, że jesteście błogosławione dusze, czyste jak rosa o świcie, wieczne jak światło w naszych sercach. Gdziekolwiek teraz jesteście, czy byliście duzi, czy bardzo, bardzo maleńcy, wasze dusze są dziś z nami, obserwując nas spoza kręgu. Pamiętamy o was i chcemy, byście wiedzieli, że jesteście błogosławieni i jesteście zapamiętani. Wy wszyscy, kobiety, mężczyźni i dzieci, może przeszliście niezauważenie, opuszczając ten świat, ale my was pamiętamy. Przybyliście do nas w tę szczególną noc i jeżeli może to pomóc wam w dalszej podróży, to niech tak będzie. Wiedzcie, że jesteście w naszej pamięci i nie jesteście już zagubieni, niedostępni i martwi. Niech słowa tego rytuału staną się dla was mostem. Niech prowadzą was ku odpoczynkowi, ku światłu, ku odrodzeniu.
Duchy, goście z zaświatów. Nadszedł czas. Uhonorowaliśmy was i uczciliśmy wasze imiona, chociaż często ich nie znaliśmy, ani was za życia. Teraz nadszedł czas, abyście ruszyli dalej. Niech brama między światami zamknie się łagodnie za wami. Wiedzcie, że od teraz nie jesteście już zapomniani. Wasze imiona, choć niewypowiedziane, zapisane są w naszym sercu. Żegnajcie duchy zapomnianych. Odpoczywajcie w pokoju i świetle. Niech wasza podróż trwa w błogosławieństwie. Niech pamięć o was rozświetla wasze ścieżki, a błogosławieństwo waszych dusz niech płynie przez pokolenia, jak cichy święty ogień. Wróćcie do miejsc, z których przybyliście, do których należycie, jako jedni z naszych ukochanych zmarłych. Wróćcie, wiedząc, że zostaliście uhonorowani i zapamiętani. Wróćcie przez zasłonę i pozostańcie w tamtym świecie. Już nigdy nie, nie będziecie zapomniani, a my uhonorujemy was naszymi wspomnieniami. Żegnajcie, odpoczywajcie w pokoju i niech nadchodzące etapy podróży będą was godne. Tak się dzieje, a więc tak jest. Na północ, południe, wschód, zachód kieruję za błogosławieństwa, szczerze dziękuję. A żywioły ognia, powietrza, wody, ziemi niech także będą błogosławieni. Krąg jest zamknięty, po trzykroć zamknięty, po trzykroć bezpieczny. Dziękuję Wam, po trzykroć Wam dziękuję na uhonorowanie zapomnianych naszą energię kieruję. Znaczy ja wiedziałam, że będzie ryczenie, bo to nie da się wczuć w tą energię tych dusz. No, że ja zawsze muszę ryczeć, że ja też zawsze muszę ryczeć, jeszcze muszę gadać. To jest w ogóle. No. <laughs> Także myślę, że to jest najważniejszy rytuał w całym roku. Nie dla nas, dla nich. Dla uczczenia.
No. Sekundę i słuchajcie, zrobimy sobie, skoro już tu jesteśmy, nasz dekret dla przodków. Dlaczego nie? A potem chwilka przerwy i w drugim okienku Was zapraszam na niesamowite historie, także jeszcze będziemy coś, jeszcze będziemy się widzieć i coś ogarniać. Tak. Zaszczyt było być z Wami. No, ja tu muszę jakoś tak, ciężko, ciężko mówić i ryczeć na raz. Ale nie da się nie ryczeć, nie? Jak człowiek pomyśli o tych milionach lat ludzi, dusz. Większość to już pewnie jest w świetle, natomiast niektórzy jeszcze się błąkają, nie? Kto był pierwszy raz na rytuale dla zapomnianych, pisze jedynkę. Kto był jakiś ileś razy, pisze dwójkę. O, ku rozluźnieniu, żeby się odryczeć. No, ja wiem, że dobre łzy, ale głos się, o ile było ludzi pierwszy raz. Ojeja.
Oj, jej.
No dwójk też tutaj taka, tych jedynek tam naprawdę.
Tak, jedyneczek trochę było.
Super. To myślę, że już za rok będziecie z nami na pewno jakkolwiek, nie?
Zapraszamy za rok. Tak jest.
No dokładnie. Dobra. To jak ktoś leci i nie robi z nami dekretu, to buziakuję was bardzo mocno. Jak jeszcze jesteście ze mną tego wieczora z dekretem, to super, to trzy minuty, szósty dzień działania. Ech, wszyscy płaczą, bardzo dobrze. Bardzo dobra energia. To po, po prostu jak dwie baby płaczą, to jutro będzie burza. No. <laughs> Dobrze jest. Monika jedynka, Ania jedynka. Dobra, dekretujemy. Już chyba przeczytam normalnie. Ja, urodzona, jestem najcudowniejszą iskierką wszechświata. Noszę w sobie jego światło, jego puls, jego rytm. Jestem częścią wszystkiego, co było, jest i będzie. Przez moje serce płynie pieśń stworzenia, a w jej dźwięku rozpoznaję głosy moich przodków. Dziękuję wam, moi przodkowie, za waszą obecność w moim życiu, za każdy oddech, który został mi dany przez wasze istnienie, za każdą kroplę krwi, w której tętni pamięć dawnych czasów, za siłę, która płynie w moich dłoniach, za mądrość, która rozbrzmiewa w moim sercu. Składam się cała z cząstek waszej energii. Noszę w sobie waszą moc, wasze doświadczenia, wasze nadzieje. Ale noszę też wasze troski, smutki i niedokończone sprawy. Dziś z miłością i wdzięcznością pozwalam im odejść. Niech wszystko, co ciężkie, wróci do źródła przemienione w światło.
Przodkowie moi, bądźcie dla mnie łaskawi. Stańcie przy mnie w świetle, nie w cieniu. Obdarzcie mnie energią pokoleń, czystą jak górski strumień. Odsuńcie ode mnie wszystko to, co już nie jest moje, co zakończyło swój czas w historii rodu. Wzywam was, duchy przeszłych pokoleń. Zgromadźcie się na tym świętym wiecu, w naszym kręgu. Niech płomień świecy stanie się naszym mostem. Niech jego blask przenika przez zasłonę między światami, łącząc ziemskie i duchowe w jedno. Po tamtej stronie nie ma dobra ani zła, jest tylko czysta świadomość i pamięć istnienia. Z tej przestrzeni mądrości pilnujcie, aby w moim świecie materialnym krążyły wokół mnie jedynie dobre energie, przyjazne duchy i błogosławione intencje. To wy jesteście częścią mojej mocy, to z waszego światła rodzi się moja siła, to z waszej mądrości czerpię wskazówki, a z waszych historii uczę się, jak żyć pełnią życia. Przyjmijcie dzisiaj mój hołd i podziękowanie. Niech ofiara z tego płomienia stanie się waszym, naszym sprzymierzeńcem. Niech jego ogień oczyści to, co wymaga przemiany i spali wszystkie bariery między nami, by miłość mogła płynąć swobodnie z przeszłości w przyszłość. O przodkowie, wspierajcie mnie we wszystkich moich działaniach. Niech wasze potęgi aktywują moje możliwości. Niech płynie przeze mnie moc całego rodu, oczyszczona, świadoma, błogosławiona. Chrońcie mnie w chwilach zwątpienia. Prowadźcie, gdy szukam kierunku. Wspierajcie, gdy tworzę i kocham. Niech wasza moc i światło otulają mnie jak ciepły płaszcz ochrony i mądrości. Ja dziękuję wam po trzykroć za życie, za lekcje, za miłość. Niech ta moc zapisze się w moim sercu, w krwi mojego rodu i w pamięci wszechświata. Niech stanie się błogosławieństwem, które trwa przez wszystkie pokolenia. Tak się dzieje, a więc tak jest. Dziękuję wam, moi kochani, po trzykroć wam dziękuję. Na wszelkie najlepsze przodkowe, zapomniane, pamiętane energie, naszą energię kieruję. Cudny wieczór, cudny rytuał. Dzięki, że byliście ze mną. Jak to, to honor być z wami, jak to powiedziała Agnieszka chyba. E, dobrze, moi kochani, ja za moment wstawiam następne okienko i idziemy w niesamowite historie. Nie jest ich dużo, coś tam przysłaliście, więc sobie w tym naszym przodkowym działaniu ogarniemy. Także do zobaczenia za moment.
Otacza nas wszystkich w krąg, światło w ciemności wkłada magię do naszych rąk. Dzwonki brzmią wśród nocnej mgły, wspólna moc łączy nasze sny.
Tworzymy krąg Jule, krąg pełen snów. Świąteczna magia splata nasze dłonie znów. Razem w tańcu.